Zawsze chciałem być w wojsku. W zasadzie nie było to trudne. Wyróżniałem się z grona innych, więc zostałem dowódcą. Z racji tego, że nasze imperium było tak duże, wysyłano nas w różne rejony, abyśmy pilnowali porządku. A tych, którzy nie potrafili się podporządkować w danym rejonie, skazywano na śmierć. Z racji tego, że nie musieliśmy podejmować jakichś działań zbrojnych, najczęściej wykonywaliśmy wyroki. W naszej okolicy pojawiało się wielu dziwaków, którzy nie robili nic złego, ale narazili się zbyt wpływowym osobom, a wyrok należało wykonać, bo przecież rozkaz to rozkaz. Wśród takich osób był Jezus. Na początku śmialiśmy się z niego, opluwaliśmy go, publicznie ośmieszaliśmy, ale to, co się wydarzyło po jego śmierci, pokazało, że nie był to zwykły człowiek. Zamurowało mnie wtedy, kiedy umierał, kiedy pojawiły się błyskawice, kiedy zrobiło się ciemno. Działy się niesamowite rzeczy. Ludzie mi mówili, że wtedy uklęknąłem, zacząłem coś mamrotać. Nie pamiętam nawet co, ale był to niezwykły dzień. Nasi podwładni powiedzieli, że sobie coś wymyśliliśmy, że to wszystko jest kłamstwem, ale ja wiem, co widziałem i że Jezus nie był zwykłym człowiekiem, ale kimś, za kim dziś poszedłbym w ogień.
Postawa setnika to nic innego, o czym mówiliśmy przez ostatnie czterdzieści dni Wielkiego Postu. Jakby mieć zaćmiony umysł i przy poznaniu Chrystusa diametralnie zmienić swoją postawę. Poznanie Chrystusa sprawia, że my nie damy sobie wmówić, że Boga nie ma, ale przede wszystkim poprzez przemianę naszego życia doświadczymy tego, jak Bóg potrafi wejść w nawet najciemniejsze zakamarki naszego życia i uczynić je pięknymi. To nieustanne bycie przy Panu Bogu sprawia, że my damy świadectwo prawdzie i to nasze świadectwo będzie piękne.